To jaka tu idea nas sprowadza, niech pani powie, bo widzę.
Tu łączymy po prostu biznes, przedsiębiorców, starostwo, rodziców, wójtów, dyrektorów, absolwentów w jednym szczytnym celu, aby pomóc liceum imienia Stefanii Sempołowskiej rozwijać się. Tu pani dyrektor,
No proszę, no miło poznać pan dyrektor.
tu pani starosta, absolwentka, wójt.
Proszę. Również miło. No to chyba radość taka, nie? Że udaje się takie akcje organizować tutaj.
O, bardzo. Spodziewamy się wielkiego show, spodziewamy się nagród Fundacji Serca Kreacja dla tych przedsiębiorców, którzy się zgodzili wesprzeć tą inicjatywę rozwoju szkoły. Spodziewamy się występu zespołu wokalnego szkolnego Unstoppable i oczywiście będzie główną atrakcją naszego wieczoru występ Gosi Andrzejewicz, która marzyła o tym, żeby wystąpić w Tarnowskich Górach i wspólnie udało nam się to marzenie jej yy, spełnić.
Czyli spełniamy marzenia, można powiedzieć.
Spełniamy marzenia.
piętnastego października roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego tutaj, w Tarnogórskim Centrum Kultury, Biznes dla Sempy, tak się nazywa. To piękna inicjatywa łączenia ludzi dobrej woli, przedsiębiorców.
Bardzo dziękuję, że tak licznie przybyliście na tą naszą pierwszą inicjatywę w tym roku.
Trzymam kciuki nie tylko za te projekty, ale również za kolejne.
Obraz malowany przez Sylwię Matejkowską. osiemset złotych po raz pierwszy. Kto zechce złotych? To jest aktualna kwota proponowana. Kto zechce dać więcej, bardzo proszę. Złotych. Kto z Państwa zechce dać więcej? O! osiemset złotych, pan prezes dał. Brawo! tysiąc pięćset złotych po raz trzeci. Bardzo prosimy. Dwa obrazy dwa tysiące siedemset złotych po raz trzeci, ostatni. Licytowa pani Frania.
Anglistka na sobie.
Słuchajcie, naprawdę to było moim marzeniem, żeby wystąpić w Tarnowskich Górach, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja pochodzę tutaj z Bytomia. Całe życie mieszkałam w Bytomiu Stroszku. No nie wiem, czy ktoś tutaj zna te, te tereny.
Teraz wiem, co się nami czuję się na ziemi. Cieszę się, że mogłam tutaj dla Was zaśpiewać, że mogliśmy zagrać.